Praca na worku jest niezastąpionym elementem indywidualnego treningu karate. Ułatwia opanowanie dystansu, precyzji, siły. Szczególnie nadaje się do ćwiczenia sekwencji złożonych z technik ręcznych i nożnych, wykonywanych w bardzo zróżnicowanym dystansie, tak jak na pierwszym przypadku, kiedy dochodzę do przeciwnika z technikami ręcznymi, a potem wykonuję kizami mawashigeri w sposób defensywny, kiedy się od przeciwnika już oddalam. W kolejnej sekwencji pokażę zaczepny low kick z natychmiastowym przejściem do rzutu. Tego typu sekwencje też możemy ćwiczyć na worku. I kolejna sekwencja, w której znowu zaczynam z dalekiego dystansu, zbliżam się do przeciwnika z dwoma gyakutsuki i w bliskim dystansie wykonuję uramawashigeri. Uramawashigeri wykonywane z dalekiego dystansu jest dosyć łatwe do zablokowania, natomiast w bliskim dystansie jest mało widoczne, jest zaskakujące i, i ma większą szansę dosięgnięcia celu. I kolejna sekwencja, tym razem Ushiro Uramawashigeri z dojściem do przeciwnika poprzez Maegeri. I ostatnia sekwencja już mniej turniejowa, a bardziej realistyczna, uliczna. Tutaj zaczynamy od wysokiego kopnięcia w dość dużym dystansie i przechodzimy do bardzo krótkiego dystansu, w którym wykonujemy technikę kończącą łokciem, czyli empi uchi. I kolejny sposób pracy z workiem, tym razem z dodatkowym wykorzystaniem pasa. Pas w tym przypadku symuluje gardę przeciwnika, którą to gardę możemy odsunąć, możemy ją kontrolować, możemy przechwycić rękę przeciwnika po to, żeby go sobie otworzyć do, do kopnięcia, do ciosu ręcznego, na jedną stronę, na drugą stronę.
Możemy przeciwnika stabilizować, możemy go na siebie dodatkowo naciągnąć, sumując energię przy kopnięciu. I dziękuję za uwagę.